Cześć, witam Was na kanale Prawo Jazdy Auto Turbo. Stało się od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, a co takiego?
Ale zapierdalasz. Dostaniesz mandat. I od chuja punktów.
Zmiany w przepisach ruchu drogowego, a dokładniej nowy taryfikator mandatów oraz dużo zmieni się w punktach karnych. Jak to prościej ująć jednym zdaniem, więcej punktów i więcej oczywiście będzie do płacenia. Jak te zmiany w tak zwanym kodeksie wykroczeń będą rzutować na bezpieczeństwo ruchu drogowego, to się przekonamy pewnie w przyszłości, a teraz co się zmieni od nowego roku? Jedziemy. Okej, w jakich sferach będziemy musieli więcej zapłacić za mandat? Na pewno w niestosowaniu się do ograniczeń prędkości, podczas wyprzedzania na zakazie, w sposobie zachowania się do pieszych, w uszkodzeniu mienia i spowodowania naruszenia ciała oraz, i to jest naprawdę super, wyższe kary będą dla prowadzących po alkoholu lub podobnie działającego, e, środka. E, tabela przedstawia, za jakie wykroczenia zapłacimy i to sporo, a więc no, tu będę się wspomagał. Na tę chwilę taryfikator, mm, mandatów za przekroczenie dopuszczalnej prędkości o trzydzieści jeden do czterdziestu kilometrów na godzinę przewiduje grzywnę od dwustu do trzystu złotych. Zgodnie z nowymi przepisami przekroczenie dopuszczalnej prędkości o ponad trzydzieści kilometrów będzie skutkowało minimalną grzywną w wysokości do ośmiuset złotych. I teraz, jeśli w ciągu dwóch lat zostaniecie ponownie ukarani za to samo wykroczenie, wówczas grzywna będzie nie mniejsza niż dwukrotność tej kary, czyli mandat będzie w wysokości minimum tysiąc sześćset złotych. Jazda bez uprawnień w obecnych czasach jest bardzo częstym zjawiskiem. Grzywna minimalna półtora tysiąca złotych. Tyle samo nieprawidłowe zachowanie wobec pieszych. Analogicznie, jeżeli w przeciągu dwudziestu czterech miesięcy popełnicie to samo wykroczenie, wówczas zapłacicie dwukrotność tej grzywny, czyli trzy tysiące złotych. Kolejne wykroczenia będą związane z przejazdami kolejowymi, czyli omijanie opuszczanych zapór czy półzapór kolejowych, wjeżdżanie lub wchodzenie na tory, jeśli opuszczenie szlabanów już zostało rozpoczęte lub podniesienie nie zostało zakończone. Wjeżdżanie lub wchodzenie na tory w sytuacji, w której nie ma miejsca, by opuścić przejazd. Grzywna dwa tysiące złotych, w przypadku tak zwanej recydywy cztery tysiące złotych. Nowa zmiana, jaka się również pojawi od nowego roku, to taka, że mandat wystawiony przez policjanta będzie mógł wynosić maksymalnie do pięciu tysięcy. Natomiast w przypadku sumowania wykroczeń może nawet wynieść sześć tysięcy złotych. Kolejna zmiana.
Do tej pory maksymalną grzywnę, jaką sąd mógł orzec, to pięć tysięcy złotych. Natomiast od pierwszego stycznia wzrośnie do trzydziestu tysięcy złotych. Co do punktów, punkty karne będą usuwane, ale tylko po opłaceniu mandatu. Spokojnie. To znaczy, jeżeli grzywna zostanie opłacona na przykład z różnych powodów, na przykład po dwóch miesiącach, to punkty zostaną po dwóch latach skasowane od momentu oczywiście opłacenia grzywny. I tutaj ta zmiana. Dotychczas punkty kasowane były po roku czasu. Teraz po dwudziestu czterech miesiącach od, podkreślam, od uiszczenia grzywny. Jeżeli chodzi o punkty, to za najcięższe wykroczenia będzie można dostać piętnaście punktów, a nie jak do tej pory dziesięć, oraz pojawi się nowa punktacja trzynaście punktów. Limit punktów naturalnie zostaje bez zmian, czyli maksymalną liczbę punktów, jaką można otrzymać, to dwadzieścia cztery. W przypadku kierowców tak zwanych świeżych, którzy mają prawo jazdy mniej niż rok, to dwadzieścia punktów. Tu pojawia się znacząca zmiana, oczywiście dla kierowców, którzy są na granicy przekroczenia magicznej liczby dwudziestu czterech, a mianowicie nie będzie już tak zwanych kursów reedukacyjnych, czyli jednym słowem nie będzie można już zmniejszyć czy też zbić liczby punktów. Tutaj przedstawiamy tabelę, jak to będzie wyglądało z punktu widzenia od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zaczynamy od dwunastu wykroczeń, za które kierowca otrzyma piętnaście punktów karnych. Wśród nich jest przekroczenie dopuszczalnej prędkości powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. Przekroczenie dopuszczalnej prędkości o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów w obszarze zabudowanym. Tutaj w tej kwestii na pewno nie zmieni się fakt, że wtedy będziecie mieć zatrzymane prawo jazdy na okres trzech miesięcy, ale macie już piętnaście punktów, a nie dziesięć jak było poprzednio. Niezatrzymanie się do kontroli i ucieczka, spowodowanie wypadku drogowego, sprowadzenie katastrofy w ruchu lądowym, omijanie pojazdu, który jechał w tym samym kierunku, lecz zatrzymał się w celu ustąpienia pieszym, wyprzedzanie na przejściu dla pieszych i bezpośrednio przed nim. Niezatrzymanie pojazdu w razie przechodzenia przez jezdnię osoby niepełnosprawnej używającej specjalnego znaku lub osoby o widocznej ograniczonej sprawności ruchowej w celu umożliwienia jej przejścia. Niezastosowanie się w celu uniknięcia kontroli do sygnału osoby uprawnionej do kontroli ruchu drogowego, nakazującego zatrzymanie pojazdu. Nieustąpienie pierwszeństwa przez kierującego pojazdem, który skręca w drogę poprzeczną, pieszemu przechodzącemu na skrzyżowaniu przez jezdnię drogi, na którą wjeżdża. Nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu znajdującemu się na przejściu dla pieszych albo na nie wchodzącemu. Naruszenie zakazu wyprzedzania na przejazdach rowerowych i bezpośrednio przed nimi. Kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości lub pod wpływem środka odurzającego.
kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie po spożyciu alkoholu lub środka podobnie działającego do alkoholu. Oprócz tego trzynaście punktów dostaniemy między innymi za przekroczenie prędkości od czterdziestu jeden do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Zaś dziesięć punktów między innymi dostaniemy za nieudzielenie pomocy ofiarom wypadku, zawracanie na autostradzie lub drodze ekspresowej, przekroczenie prędkości od trzydziestu jeden do czterdziestu kilometrów na godzinę, objeżdżanie opuszczonych półzapór i zapór, wjeżdżanie na przejazd, kiedy po drugiej stronie nie ma miejsca na kontynuowanie jazdy, przewóz osób pojazdem nieprzeznaczonym lub nieprzystosowanym do tego celu, bądź w liczbie przekraczającej liczbę miejsc określającym w dowodzie rejestracyjnym pojazdu albo wynikających z konstrukcyjnego przeznaczenia pojazdu niepodlegającego rejestracji, jeżeli liczba osób przewożonych w niewłaściwy sposób wynosi dziesięć lub więcej. Podsumowując, mm, oczywiście nowe zmiany budzą wiele emocji, przede wszystkim wśród kierowców. No to, to jest naturalne zjawisko, gdy w grę wchodzą wyższe grzywny, czyli jednym słowem więcej będziemy płacić. Oczywiście trzeba podnosić wysokość grzywny za wykroczenia czy przestępstwa drogowe, ale na pewno nie do kwot pięciu lub sześciu tysięcy złotych. Co mają powiedzieć osoby, które zarabiają minimalną krajową albo są w ciężkiej sytuacji finansowej? Czy nie będą chciały uciec od odpowiedzialności, jak już na obecny czas jest problem ze ściągalnością mandatów w kwotach nawet do trzystu złotych? Może problemem jest w Polsce to tak zwana edukacja, gdzie tak naprawdę zarys wiadomości dotyczących bezpieczeństwa ruchu drogowego pojawia się najczęściej na kursach prawa jazdy czy na kursach techniki jazdy, czy to nie stanowczo za późno, oraz oczywiście w mentalności samego kierowcy. Można się zastanowić, czy te zmiany w kodeksie wykroczeń będą rzutowały na bezpieczeństwo na naszych drogach. Oby tak, ale na pewno przekonamy się tuż po nowym roku, na pewno nie, ale na pewno w niedalekiej przyszłości. Tak na zakończenie, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nóżka z gazu. Trzymajcie się, cześć!